Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie, Manor Lordsi i najnowszy patch Update pięć. Kontynuujemy rozgrywkę, poznawanie patcha i tak dalej. W dzisiejszym materiale postaram wam się mniej więcej, a może i nawet więcej, wytłumaczyć najważniejsze zmiany, w sensie no wytłumaczyć, opisać i tak dalej. To jest nasza tutaj wioseczka, która nazywa się Reiswesen. Tak, na podstawie tego, jak się nazywa też terytorium nasze startowe. Pierwsza zmiana, no to mogliście już zauważyć w poprzednim materiale, yy, zmieniona mapka, ładnie narysowane tutaj arty poszczególnych surowców, które w danym regionie się znajdują. Druga zmiana, która również jest tutaj widoczna, sztuczna inteligencja, ale to jest, to już zależne jest od trybu gry, który uruchomiliśmy sobie na początku. Jak widzimy, A I tutaj nieźle sobie funkcjonuje, nawet ładnie buduje. Zobaczymy, jak będzie później i czy będziemy mogli sobie z nim w jakiś sposób handlować. A trzecia zmiana, jaką możecie zobaczyć, grzyby. Nowy surowiec, żarełko. Chociaż jeżeli chodzi o jedzenie, no to jest bardziej skomplikowane, chociaż nie wiem, czy skomplikowane to jest dobre słowo. Mianowicie zmianie uległo sadzenie warzyw, plony. Nasze ogródki, które robiliśmy sobie w parcelach mieszkaniowych. Tutaj jedno sobie zrobiłem, tutaj jedno zostawiłem. Przybudóweczki wyglądają w ten sposób. Mamy do wyboru albo żeby był to ogródek warzywny, albo żeby to było sad. Tak, kiedyś to był sad, owoce, w dużym skrócie. Jak widzicie, możemy to sobie zbudować za drewienko. Nie za kasę, tylko za drewno. Ogólnie też zniknęły jabłka w kartach, no ale do kart sobie zaraz dojdziemy, w sensie kart, talenty. Talenty, które wcześniej były, już ich teraz nie ma. I teraz, jeżeli chodzi o przybudówki, jeżeli chodzi o warzywa, jeżeli chodzi o owoce, nie wiem jeszcze do końca, jakby jest w sytuacji, gdybyśmy mieli na przykład tutaj miodek, ale pewnie na podobnej zasadzie. Mamy sobie tę parcelę, w której postawiłem, wybudowałem ogródek. Kosztowało to chyba dwa drewna, jeżeli mnie pamięć nie myli. A i tu widzę, że nie mogę zmienić. Okej, dobra, to zrobimy sobie tutaj symulację, nie? Symulację, bo możemy wybierać, co chcemy, żeby w danym sadzie zostało posadzone. Mam warzywny, weźmy sobie, niech to będzie ten orchard, czyli owocki. Jak to wszystko, jak to zbudują, pojawi nam się nowe menu wyboru, jakie owoce chcemy, żeby tutaj były produkowane. Produkowane, siane, sadzone, rosły, jak zwał, tak zwał. Jak sobie najedziemy na y, ikonkę jedzenia, rozpiskę naszego żarcia, mamy parę, no zdecydowanie większą ilość surowców, jakie w grze występują. Borówki były, grzyby doszły, kiełbasy były, ale jest jakiś mutton, pork, chicken, small game, chevon, beef, karpie, ele, smoked fish, trzy rodzaje ryb, nie jedna, rodzaje warzyw, nie tylko marchewki, ale mamy też od razu też kapustę, mamy też y, beetroots, to jest chyba ta Burak? Załóżmy, że to jest burak, bo ikona tego albo rzodkiewka. Fruits, czyli owocki, mamy gruszki, mamy zielone jabłka, mamy czerwone jabłka, grainsy, no to mamy tam bread, wheat bread i jakieś lebkuchen, cokolwiek to jest. Animal produce. Ładnie to zostało podzielone, fajnie to zostało wszystko obmyślone, tak mi się wydaje, przynajmniej po tylu, po tylu paru godzinach, które w grze spędziłem, w sensie na tym najnowszym patchu. To było coś, czego się domagała społeczność, żeby większe było zróżnicowanie surowców, bo w sumie marchewka, czy ogólnie ogród warzywny albo ewentualnie owoce w sad, no to na tym się, na tym się kończyło. Jak możecie też zauważyć, gram na wersji angielskiej, ale to z jednego prostego powodu, mianowicie wersja angielska ma, jest przetłumaczona, w sensie <laughs> tooltipy wszystkie, informacje są w języku angielskim poprawnie napisane w języku polskim, jest cała masa placeholderów, że nie da się domyślić, co jest pięć. Yy, dobra, tutaj oni nam budują, spoko, tutaj jest zasadzone, ok, można to, można to rozwalić, po prostu postawić od nowa. O, spoko. Yy, dalej. Środowisko, które jest związane z tą ikonką Pollination, Fertility Drifts on Breeze and Wing. I teraz przechodzimy sobie, moi drodzy, do, to nie jest w sumie creme de la creme, jeszcze, tak mi się wydaje, a do dosyć istotnej zmiany, mianowicie talenty. Talentów nie ma. Nie ma już rozdawania talentów, nie ma czegoś takiego, że hej, chciałbym sobie zrobić głęboką kopalnię albo w ogóle kopalnię, ale nie mogę tego zrobić, bo nie mam jeszcze rozwiniętej wioski, nie mogę sobie wziąć odpowiedniego talentu, albo analogicznie nie mam rozwiniętego talentu i nie mogę sobie zrobić na przykład właśnie sadu. Tak, bo do sadu, żeby mieć jabłuszka, trzeba było mieć odpowiedni talent, teraz to już jest z bomby dostępne. O, skończyli nam właśnie budować ogródek owocowy, sad, już tak to nazwijmy. I do wyboru mamy tak, albo mamy zasia- zasadzić, czy zasiać, zasiać nasiona, zasadzić jabłek pomara- pomarańczowych, czerwonych, albo gruszki, albo zielone jabłka. I teraz każdy z tych surowców, wiadomo, że poprawia zadowolenie naszych mieszkańców, no bo to jest im więcej różnego rodzaju jedzenia, tym są bardziej zadowoleni, to wiadomo, ale też cena tego jest różna. Tutaj mamy za czerwone jabłka dwadzieścia dziewięć za nasionka, za gruszki czterdzieści trzy aż, a za jabłka czternaście. Mamy aktualnie dziewiętnaście, więc dobra, kliknijmy sobie te jabłuszka zielone. No i tutaj pojawiły nam się już krzacz-, krzaczory, które będą sobie rosły. Ile tam jest napisane? Było? Nie było. Do tego, tego jeszcze dobrze nie rozkminiłem, to jest chyba ile dziennie produkują. To jest efficiency, czyli z, z jaką, jak wydolnie to robią. I na to ma pewnie wpływ ten czynnik, tutaj ta ikonka tego ula, ulu, ula. Chance of extra crop yields, czyli mamy szansę, żeby dostać bonusowe jakby zbiory w momencie, jak te zbiory już będą. Jest to związane z nową mechaniką gry, jaką jest środowisko. I to środowisko łącznie z Talenty z, z talentami były, znaczy talentami, kartami, bo teraz mamy karty. Dobra, po prostu tu kliknę, żeby, bo już zaczyna chaotycznie, zacznę to chaotycznie mówić. Yy, zarządzanie naszym miastem, czy tam to drzewko talentów zostało podmienione takimi trzema tutaj rozpiskami. Mamy development, czyli coś, odpowiednik właśnie tych talentów, które były wcześniej i dlatego jest wersja, uruchomiłem wersję angielską, żeby karty naszych bonusów, naszych profitów zostały poprawnie opisane, bo tego wcześniej nie kumałem, bo tu w ogóle były jakieś dziwne hieroglify, nie? Dziwne hieroglify. Za każdym razem jak levelujemy, jak podnosimy poziom naszej osady, może mamy do wyboru zdania jeden punkt, czy do wyboru po prostu, znaczy nie punkt, kartę. Bo teraz mamy karty. Jedne, i aktualnie jest dostępna tylko ta z kategorii Origins. Tutaj mamy Coming Soon na każdej z tych jednych, ale widzimy, że tego jest, no w głowie Grześka jest całkiem sporo. Weźmy sobie Origins, klikamy i mamy tutaj do wyboru dziewięć kart. Każda z tych kart daje jakiś tam profit, czy nawet może trzy profity z tego co widzę, chociaż to daje nawet i cztery, oraz jeden antyprofit. Buffy i debuffy, innymi słowy, drodzy widzowie, żeby nie było za kolorowo. No i jak sobie wejdziemy na przykład na Bamberg Smallholders, widzimy, że nowy upgrade dostajemy. Pozwala nam ulepszać nasze parcele mieszkaniowe z dodatkową rozbudową ogródka. Jakieś small holdings to się nazywają. Artisan small holding families treat their backyards as a permanent job, increases their yield, czyli coś, co po prostu zwiększy jakby income naszego złota, chciałem powiedzieć, naszych monet z parcelów, parceli mieszkaniowych. Teraz tak, zadowolenie zwiększone, znaczy bonus do zadowolenia od zadowolenie zwiększone o dziesięć procent od różnorodności jedzenia. O, tak to powinno być przetłumaczone poprawnie. I tutaj, że podstawowa szansa na niepowodzenie, które wynosi pięćdziesiąt procent, kiedy się sadzi drzewo, no to, że już tego nie ma. Czyli, że drzewo jak już sadzimy, to sadzimy na amen. No i mamy tutaj debuff, tak? Enabling the teach causes a loss of approval similar to land tax. Cokolwiek to T I F jest, ale jak to T I F mamy, no to powoduje, że niezadowolenie w naszej wiosce wzrasta. Tak. I takich kart mamy dziewięć. Mamy jakiś Off the Vogtland, jakiś Woodwright. Wszystko to jest związane jakby z czym innym. Czy możemy więcej niż jedną kartę sobie odblokować? Wydaje mi się, że tak. Ale jeszcze nie klikałem specjalnie, żeby to zrobić na odcinku, więc pojęcia tego nie wiem, nie mam, ale dowiemy się za momencik. Wszystkie, to, to mnie kusiło, że wszystkie okupowane parcele produkują plus jeden do naszych tutaj srebrnych monet na miesiąc. Dodatkowo mamy, że ulepszanie parceli mieszkaniowej do kolejnego poziomu Wymaga połowę materiałów i jakikolwiek koszt upgrade'u zostaje usunięty. Tak, czyli żeby sobie ulepszyć parcelę z poziomu pierwszego do drugiego, nie kosztuje nas to w ogóle nic pieniążków, tylko surowce, a, których też wymaga mniej o pięćdziesiąt procent. Sól i żelazo, ich wartość są tańsze po prostu w imporcie. Tak, o trzydzieści procent możemy je sobie taniej importować. To jest dla nas akurat useless, to z tych trzech, chociaż ten pierwszy i drugi jest całkiem spoko. I jak będą jakieś tam podatki, no to zadowolenie jest mm, gorsze. Severity o dwadzieścia procent. Chyba tak. Born of the Alps, które ja chciałem wziąć. Clothing, consumption, dobra. Sheep no longer die at high elevation during winter. Winter hunting camp, nie mamy hunting campa. I zrobienie ścieżki do handlu kosztuje dwadzieścia procent więcej. Ja bym sobie wziął, tak szczerze, nawet nie, czy nie to pierwsze, a nie, i nie pierwsze, tylko to, co daje, o to, plus jeden. Nie wiem, czy to można zmienić, sprawdźmy, weźmy sobie unlock. Are you sure you would like to unlock Regensburg Guildsman? Yes. Okej, czyli już wiemy, jak to działa. Każda taka jedna tutaj kłódeczka, znaczy kłódeczka, zamknięte wrota oznaczają, że, że jest coming soon i potem możemy odblokować i każda taka jedna ta to jest jedna karta. Tak, czyli potem mamy poziom drugi, możemy kolejną kartę, ale na poziomie trzecim już mamy dwie tutaj do wyboru. Ciekawe, czy z dziewięciu, czy z większej ilości. Wydaje mi się, że z większej ilości. No i dobra, i teraz ciekaw jestem, czy to samo z siebie, to jest okupowane, to jest okupowane, będzie jakiekolwiek pieniądze zarabiało. Ale wracając do tego, oprócz developmentu mamy na samym środku environment, czyli środowisko i właśnie tutaj znajduje się nasz ul, który daje nam bonusową, znaczy szansę na ten bonus w wysokości czterdzieści jeden procent, żeby dostać te dodatkowe zbiory i to jest związane z całym, z całym regionem, jaki mamy. Ściślej mówiąc, to, to te meadows całe, tak? Czyli jak bardzo teren jest, nie wiem, bagienny? Błotny? Tak to trzeba by interpretować? Nic tutaj nie wybieramy, nic nie klikamy, to po prostu już się dzieje. Tak, tak jak mamy potem jakieś ikonki świnki, jakieś ikonki drzew, jakieś ikonki tutaj ściętych drzew, a tutaj oprócz tego jeszcze mamy, żeby dostać extra apiary yield proportion the meadow environment. Czyli nie wiem, co to jest apiary. Tak, mamy potem dalej farmlanda, mamy rural jakiś i mamy urbana. Mm, narzędzia. Narzędzia są bardzo potrzebne w tej części. Dajmy sobie ze dwie rodziny tutaj. Musimy zacząć kręcić hajs. Ja tutaj dostawiłem już trading post, przesunąłem naszego drwala z prawej strony, bo tu już zaczynało brakować drzew i musiał duże odległości pokonywać. Postawiłem po prostu tutaj, gdzie jest las do wycinki, jednocześnie zbliżając się troszeczkę do, gdzie te borówki? Tutaj, do tych, do tych boróweczek.
Ale na razie na spokojnie. Mamy postawiony sobie iron, czyli kopalnię żelaza, tak. Maintenance to jest kolejna zmiana, jaka jest w tym patchu, czyli po prostu utrzymywanie budynków. Dwa młotki na rok, młotków mamy chyba dziewięć albo dziesięć na start, w związku z czym trzeba mądrze to sobie wszystko y, obmyślać, przynajmniej do momentu, aż nie zaczniemy robić sobie swoich własnych narzędzi, do czego właśnie ja tutaj, mm, proszę ja was dążę, gdzie to było? Tutaj workers smelt iron ore into iron slabs i potrzebuje paliwa. Znaczy w ogóle user interface uważam, że jest no może nie fenomenalny, ale zdecydowanie lepszy i bardziej przejrzysty od tego, co mieliśmy wcześniej. Yy, dalej. Lepiej mamy opisane tutaj wszystkie te rzeczy, lepiej przedstawione coś, co mogłoby się wydawać ciężkie do zrozumienia. Wydaje mi się, że teraz będzie zdecydowanie, zdecydowanie łatwiejsze. No i mamy tak. Yy, poziom zadowolenia naszego miasteczka plus jeden passive income, Burgage level trzy plus jeden monthly migration. Recent factor, general good variety plus cztery, plus cztery, plus cztery. Taka rozpiska tego naszego zadowolenia w mieście. Public orders, to jest regional wealth, livestock i tutaj mamy yy, tak, jasno opisane, że rodziny konsumują jedną sztukę jedzenia na miesiąc. Jedną sztukę jedzenia, czyli może to być jedna ryba, może to być jedna borówka, obstawiam. Mówię obstawiam, bo borówki jeszcze nie mamy. Dobra, wybraliśmy sobie jabłka, tak, te zielone, tutaj sobie wybraliśmy wcześniej to, to fioletowe. Załóżmy, że to jest burak, chociaż pewnie burakiem, burakiem to nie jest. Yy, dobra, jeżeli chodzi o sam handel, narzędzia się nawet opłaca sprzedawać, ale wydaje mi się, że droższy powinno być... Aha, nie jest droższy iron, iron ore, ale Roughstone jest drogi dosyć i to moglibyśmy sobie sprzedawać na sam początek, czyli kamień. Czyli kamień, nie to. Ups, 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 ups. Hmm? No gdzież ten kamień? Tutaj będzie. Dobra, quarry. Roughstone'a i Rubblestone'a from the underground of rich stones deposits. A czekaj, to, to, to aby, no tak, no to jest, to jest kamieniołom, stary. No deposit in range. Mhm. No to ciekawe. No to ciekawe, co to jest to? Gather from the surface of nearby stone. A to ha! Czyli to stawiamy tu. Ok.
Dobra, to był nasz kamieniołom. Stawiamy sobie to, każemy im budować ładnie, tutaj na razie prostopadle. Potem będziemy to sobie upiększać. Przyspieszmy troszeczkę czas. Tutaj już ziomy pracują, pracują. Dobra, ale jak już jesteśmy na tym mining picie, widzicie tutaj ikonkę, którą możecie kojarzyć, jeżeli graliście w poprzednim, znaczy poprzednim Manor Lordsy, teraz wracacie czy coś. Yy, możemy ulepszyć do głębokiej kopalni. Wcześniej to było jako talent w drzewku naszego miasteczka. Tutaj podobna historia, tylko sobie wydobywamy właśnie ten glinę. Sobie mamy cztery z ośmiu, nic nie budujemy, to możemy to jednego sobie chłopka dać. I przy okazji jeszcze postawić dodatkowe chaty mieszkaniowe. Mm. Z jedną przybudówką tylko. No trudno. Jak bez przybudówki? Nie no jest. Był tam młoteczek, tak czy nie? Albo tak zrobić? Dobra, dawaj. Dawaj tak. Dobra, wyprztykaliśmy się z drewna, ale to jest chwilowy tylko deficyt. Dobrze. Ale mapka, słuchajcie, jest przepiękna. Znaczy całe Manor Lordsy w ogóle uważam, że są najlepszą polską strategią aktualnie. Grand Strategy, nie, nie Grand Strategy, co ja gadam, City Builder. City Builder z jednym z najlepszych systemów budowania. Sprawdzałem w internecie jakby opinie. Opinie są ogólnie pozytywne, pomijając kwestię tego, jak długo to było w developmencie, ale y, gdzieś jakieś jeszcze błędy, bugi, z tego co kojarzę, są. Dobra, zaraz będziemy mieli storage pełny. To jest, to jest, funkcjonuje. Gdzie miałem tą kopalnię gliny? Tutaj. No i fajnie, no i wydobywajcie sobie to elegancko, jedna sztuka. My to możemy potem przetapiać na dachówki. Dachówki, z tego co pamiętam, były drogie, a do dachówek to też jeszcze troszeczkę, troszeczkę zostało, żeby to zrobić. Nowy Mercenary Camp. Gdzie? Jeden to, ale ten, ten jest od początku gry, nie? Tamten. Już przez to nie będziemy mieli żadnych takich głupich, jak to nazwać, na, najazdów przez yy, wroga, ale którym grało A I. Mówię o poprzednim patchu, bo wcześniej na poprzednim patchu właśnie było tak, że o, pojawił się obóz i on nagle stąd posyła sobie jakiś pojemnik, jakichś najemników i lecimy sobie tych najemników z, z kolei, bo nie, nie, Jezu, nie najemników, tylko tych rozbójników spizgać.
Dobra, jak tam surowce, tu jest git. Ryby trochę martwią, bo to jest jedyny nasz food income, ale tutaj zaraz będą sobie, mam nadzieję, że zaraz warzywka i owocki. Niestety nie mamy hajsu, ale coś już leci, bo było chyba dziewięć, nie? Albo siedem. dziewięć albo siedem. Ogólnie uważam, że to zdecydowanie jest bardziej intuicyjne i o wiele lepiej wygląda niż to, co było poprzednio. Pytanie jeszcze, jak zamki wyglądają, ale do zamków to na pewno nie w tym odcinku. To na sto procent. Dobra, tu jest gotowy chłop. Tu jeden do drewna. Do opału nawet na razie nie możesz sobie nie iść. Mhm. Dobrze. Wypadałoby uruchomić, słuchajcie, uruchomić karawanę jakąś, tylko nie stać nas na żadną karawanę, tak naprawdę. A nie, nawet stać, tylko że to są za jedynki. Mhm. Tu nic. Ryb tutaj szkoda, bo musimy przeżyć. Co ty gadasz? Musimy zbierać czterdzieści tego welfa, żeby sprzedawać y, glinę za cztery. W sensie trade load nas wyniesie cztery. Spoko. Spoko, podoba się dla mnie takie rozwiązanie. Rosną coś te jabłka? Rosną krzaki, rosną. Krzaki, które będą drzewkami. Dobra, czy my dysponujemy już surowcami, żeby postawić kościół? No gdzież jesteś? Jesteś, tak. Starczy. Starczy, starczy. I teraz gdzie byśmy się chcieli budować dalej? No na pewno w lewo w stronę borówek. To na bank. A sam kościółek. No tutaj tak lip, lipa, lipa wizualnie. Dobrze, niech będzie w ten sposób. Dróżka wiadomo, ale czemu nie snapi? Dobra. Storage is full. Stone Gatherer Camp. E, rozbudujemy to. Myślałem, że to droższe, a to kurde, deski tylko, których mamy w bród. Plus drewno, którego też mamy spoko, sporo. dziewięć i sześć. Myślę, że myślę, że elegancko. Dobra, pracuj ta, pracuj ta, pracuj ta. Pracuj ta, pracuj ta dla nas. Skróty klawiszowe, tak jest.
Pokaż no się. A ciekaw jestem, czy będzie robił na przykład, będzie yy, powoływał sobie żołnierzy i na nas ruszał. Jak mu coś nie przypasuje. To bym był zdziwiony. Dobra, ile mamy tego kleju, tak by the way? trzynaście. Jako crafting material. O, mamy dwadzieścia trzy. Czy tam, czy przypadkiem nie stać mnie już na otworzenie tej ścieżki? Nie, bo to czterdzieści. O panie. W porządku, moi drodzy. Mamy gotowe tak. Bloomery, czyli budynek, który... Właśnie, który to jest, to jest przetapiarka, nie? Tak, to jest przetapiarka. Tutaj będą sztabki, znaczy bryłki rudy dostarczane, będzie przetapione sztabki. Postawiliśmy sobie kowala, żeby od razu to blisko miał do tych surowców, będą tam zanosić i będzie wykuwał narzędzia. Narzędzia bardzo ważne. O, widzę, że uzbierało nam się też pieniądze z tych naszych parceli mieszkaniowych, które są okupowane z tej karty, co sobie wybraliśmy. W związku z czym mogę teraz dać tutaj sobie rodzinę i rozpocząć oczywiście handel, żeby w końcu też ten pitos szybciej, szybciej farmić. My chcieliśmy dać żelazo. Czemu kosztuje jeden tylko teraz? A dziesięć... A nie, a klej. To chcieliśmy. Glinę. No przecież. Bo my gliny mamy dwadzieścia dziewięć. Dobra, pomyliłem się, nieważne. Bierzemy sobie nie livestocka, bierzemy sobie trade'a. Znajdujemy sobie teraz ten klej cały, jak na był. Ok, zarąbiście. Akurat czterdzieści. Wykupujemy. Establish a trade route. Tak, i teraz no trade, import, export yy, do wartości pięć. My tego na razie nie potrzebujemy, wszystko może iść na sprzedaż. Widzę, że mam tutaj problem z jedzeniem, a mamy listopad. Niedobrze, ale myślę, że z, jeżeli parę, parę już działek z tego gliny sprzedamy, no to będzie można sobie to fajnie rozwinąć. Dobra, ale idźmy dalej. User interface, każda z tych rozpisane żarcie to bardziej przejrzyste, oczywiście, oczywiście na plus. Yy, ilość nowych surowców. Mamy teraz coś takiego jak mortar. Wtedy tego chyba nie mieliśmy, jeżeli mnie pamięć nie myli, możecie mnie w komentarzu poprawić, sprostować. To to, to, to wiemy, w sensie był ten budynek, ale dawał tylko i wyłącznie jagody, teraz daje też i grzybiory. Stone Gatherer Camp to mamy, ale potem jest Quarry. Ekstraktują Roughstone'a z Rubblestone'a from the underground of Rich Stone Deposits. Dobra, te jabłuszka tutaj jak urosną i warzywka nam to wszystko pomogą. Teraz czekamy na kupca.
Czekamy na kupca, żeby cokolwiek sprzedać, żeby sobie podejrzeć, to mamy tutaj importy, eksporty, ile zarobiliśmy, jaki jest tutaj częstotliwość jakby pożądania danego surowcu, zapotrzebowania może tak bardziej. Patrzymy, wytrzymamy bez żarcia do grudnia. Oto jest pytanie. A i spichlerz sobie powiększyliśmy oczywiście, rzecz jasna. Oczywiście rzecz jasna. Dobudowaliśmy tutaj trzy parcele, żeby to jako tako wyglądało. Nowa fa-, familia się wprowadziła. Fantastico. O, coś się sprzedało. Widzicie? siedemdziesiąt dziewięć mamy teraz. I było słychać brzdęk tych moneczek, monetek. Co my z taką ilością potężnych pieniędzy zrobimy? Ano, bardzo prostą rzecz, po prostu sobie dobudujemy te przybudówki. Niech będzie, że z warzywami. dziewięć szesnaście, to było chyba droższe trochę. Dobrze, ale dajmy teraz marcheweczkę w tym. Młotki szybko, młotki, bo młotki są wykorzystywane absolutnie do wszystkiego. No są, trzy, cztery, pięć, proszę bardzo. Częstotliwość wprowadzenia się nowych rodzin też została zwiększona, nie? Szybciej, zdecydowanie szybciej się wprowadzają, bo potrafią nawet w dwa, w jeden miesiąc. W sensie osobne osoby. Dobra, drodzy widzowie, zima pełną gębą. Na razie sobie tutaj y, za, zatrzymamy, żeby materiał nie był po prostu za długi. Dalej będę to testował, zobaczymy, jak będzie tutaj sytuacja. O, patrzcie, on przejął? Nie, to tak kolorystycznie po prostu widać. Jakby, jakby to było jego, ale jego, jego nie jest. Też buduje chłop takie długie ogródki, żeby były jak najbardziej optymalne wydajnościowo, w sensie jak najbardziej wydajne. Też już ma kościół, łatwo można sobie podejrzeć, kto tutaj łatwiej i lepiej się rozbudowuje w każdym razie, jeżeli chodzi o prędkość i, i podejmowane decyzje. Jeżeli się Wam materiał podobał, no to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę, bo mi to bardzo pomaga, lepiej zasięgowy film jest lepiej pozycjonowany i tak dalej i tak dalej. Za subskrypcję również będę bardzo wdzięczny i zapraszam też na Discorda, żeby dołączyć do naszej prężnie rozwijającej się społeczności. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych materiałach z Olden Ery, bo uwierzcie mi, jest tutaj co testować i ogrywać. Na razie, cześć, pa!